Cześć! Wiem, że mnie ostatnio troszeczkę nie było, ale wiesz, czasami tak to jest, gdy praca zajmuje ci więcej czasu niż powinna. Ale teraz już jestem, a że ostatnio wywiało mnie do kina, to myślę, że mogę coś powiedzieć o tym dziele animacji, które zobaczyłem. I jak już pewnie dobrze się domyślasz, owym filmem był Gru, Dru i Minionki. Ale ja bym trochę inaczej ten tytuł przedstawił. Coś w deseń Gru, Dru, Minionki i całe tony zapychaczy. Tak, to może faktycznie nie brzmi lepiej, ale na pewno dużo bardziej akuratnie. Bo widzisz, jako powiedzmy, jako ktoś, komu poprzednie części się w miarę podobały, a scena prezentująca El Macho jest jedną z moich ulubionych w animacjach w ogóle, miałem pewne oczekiwania wobec tej odsłony. I powiem nawet, że o dziwo zostały tak jakby spełnione. No właśnie, tak jakby. Właśnie w tym tak jakby tkwi największy problem. Wiesz już pewnie, że tym razem Gru odnajduje swojego brata, z którym, jak słusznie się domyślasz, będzie przeżywał nowe przygody. A, tak przy okazji. Osoba, która siedziała przy nagraniach głosu dla Dru i stwierdziła, że wszystko jest okej i brzmi świetnie, powinna zostać z miejsca wypatożona. Ten głos, no w sumie to bardziej sposób, w jaki był modulowany, jest arcymistrzowsko irytujący. Gdy go słyszałem, nie mogłem skupić się na niczym innym i spokojnie mógłby spowodować, że ktoś chciałby poderżnąć sobie żyły jakimś tępym przedmiotem, na przykład kostką masła, która leżała tydzień w słońcu. Ale jest też jeden gigantyczny plus. Nie musiałem go za często słuchać. I wcale nie mówię, że nie ma takiej osoby, któremu może się ten głos spodobać. Ot, po prostu dla mnie był tylko troszkę lepszy od drapania pazurami po tablicy. No to żeby nie było tak z początku za bardzo negatywnie, to mogę się bez bicia przyznać, że bawiłem się miejscami całkiem nieźle. A i sam dubbing nie jest zły, powiedziałbym nawet, że jest bardzo dobry, pomijając tego nieszczęsnego Dru. No i animacja, tak jak w poprzednich częściach, trzyma bardzo wysoki poziom. Wszystko jest ładnie kolorowy, a i sam ten karykaturalny styl bardzo mi przypadł do gustu. No i tym razem są jeszcze elementy lat osiemdziesiątych, które wypadły przekonująco i oglądałem je z przyjemnością. Chociaż to może być plusem dla starszej widowni, bo akurat ja nasłuchałem się i naoglądałem klipów z tamtych czasów całą masę. A sam powód stylu z tamtych lat też jest całkiem ciekawy, czyli Baltazar Brat, główny złoczyńca. I tak, czyni zło, ale tak jakby trochę mało. W sumie to większość tych głównych elementów można by opisać za pomocą tego określenia. Trochę mało.
No bo tak, było trochę mało Baltazara, było trochę mało Gru i Dru, było trochę mało fabuły, a przede wszystkim było trochę mało skupienia na głównym wątku. Ja nawet wiem, co chcieli osiągnąć. Znaczy, chyba wiem, bo scenarzystom do głów nie wejdę i nie sprawdzę. I też, żeby nie było, nie sprawdzałem, nikomu trepanacji nie robiłem. Wydaje mi się, że mieli całą masę rozpoznawalnych postaci, które nie wiedzieli, jak zagospodarować. Jak chociażby dziewczynki z szczególnym wskazaniem na Agnes, albo Lucy, czy też nawet same minionki. No i jako że trochę szkoda nie dodawać ich w filmie, to wymyślili im jakieś zadania poboczne, którymi się mogą zająć. Gru i Dru robią jedno, Agnes drugie, Lucy trzecie, a Baltazar jeszcze coś innego. A, no i jeszcze minionki coś broją, bo przecież są takie słodkie i śmieszne. No dobra, faktycznie są miejscami śmieszne. W sumie to większość z tych wątków pobocznych nie jest nawet sama w sobie taka zła. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie łączą się sensownie z głównym wątkiem, który szczerze mówiąc przy tym natłoku pobocznych sam wydaje się taki mniej ważny. To jest trochę tak, jakby wsadzić kogoś w łódkę i kazać wiosłować przez dziesięć minut, a potem przerwa na dwadzieścia. Potem dziesięć minut wiosłowania i znowu dwadzieścia minut przerwy. Owszem, posuwasz się do przodu, ale za każdym razem, gdy jest przerwa, tracisz pęd i zanim znowu ruszysz, musisz się sporo natrudzić. I tak właśnie jest z tym filmem. Trochę z początku, w środku i na końcu dzieje się coś ważnego, a cała reszta to zapychacze. A co gorsza, zapychacze bez większych konsekwencji. Ale ktoś pewnie zaraz zwróci mi uwagę, że to przecież animacja dla młodszej widowni. I owszem, całkowicie zgadzam się z tym, że właśnie dla nich jest. Ale przecież nie dla łosi z ekstremalnie krótkim czasem skupienia. I wcale nie zwalnia to twórców stworzenia czegoś, co będzie się zwyczajnie trzymało kupy. No dobra, ale co koniec końców ja myślę o tym filmie? No, na pewno nie mogę powiedzieć, że był zły, bo faktycznie nie był. Sama animacja trzyma bardzo dobry poziom, a i podłożone głosy są niezłe, no poza wspomnianym Dru. No i był całkiem często zwyczajnie, naturalnie zabawny, a to też przecież dosyć ważne. Tyle, że miejscami faktycznie się nudziłem i niektóre wątki prowadziły donikąd. A teraz kusi mnie, żeby powiedzieć, że Gru, Dru i Minionki są zwyczajnie takie sobie za ten brak skupienia. Tyle, że jednak bawiłem się w miarę dobrze. Jak mi to ktoś powiedział, po starej znajomości powiem, że Gru, Dru i Minionki wyszły dobrze. Tak czy inaczej, młodsze rodzeństwo tudzież dzieci można spokojnie zabrać na ten film, krzywdy im na pewno nie zrobi. A nawet i ty możesz całkiem nieźle się bawić, a jeśli już faktycznie będziesz, to zakomentuj, co o nim myślisz. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.